Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj na odcinku rozegramy sobie pojedynek pomiędzy dwoma Manchesterami, czyli United i City. Przygotowałem dziesięć saszetek z tej ostatniej obecnej kolekcji Premier League. Logo jest e, trafione z tej nowej. E, Manchesteru City jeszcze do tej pory nie miałem, więc wziąłem z poprzedniej edycji. No i co? Zaczynamy. Wszystko liczymy za jeden punkcik. Mam nadzieję, że będzie dużo kart, a więc i dużo bramek. Pierwsza karta Defensive Rock Coufal z West Hamu i logo pierwsze Tottenhamu. Jeżeli chodzi o karty bazowe, to mamy też Coufal z West Hamu, Rupp Norwich, Martinez Aston Villa i Calvert-Lewin z Evertonu. No i pierwsza karta dla Manchester United, Lightning Rashford jeden zero dla Manchester United. Leicester Tielemans, karta Ice. A na bazówkach mamy Shaqiri z Liverpoolu, Mount Chelsea, Line Up Brighton i Peters Burnley. Norwich Sorensen, Everton Davis, Salah Liverpool, Luis Aston Villa i na specjalnych mamy Rarkę. Tak też czułem, bo coś dziwnie były karty ułożone. Z tym, że Sona chyba mam, chyba trafiłem go. Ale fajnie, jest kolejna rarka. I tutaj mamy jeszcze z Watfordu Goslinga. I jest Manchester City, karta Elite z Manchesteru, więc jest jeden jeden. Gamebreaker Calvin Phillips z Leeds. I na bazówkach Robertson Liverpool, Lallana Brighton, Dendoncker Wolverhampton i Bowen West Ham. Piąta saszetka, więc jesteśmy w połowie. Diamond Eze Southampton. I tutaj mamy line up Newcastle. A na bazówkach Cantwell z Norwich, Fornals, West Ham, Hudson Odoi, Chelsea i Digne Everton. Do przerwy remis jeden jeden. Rozpoczynamy drugą połowę i mamy Lightning, Liverpool, Salah, logo Brighton, a na bazówkach Fabian z West Hamu, Chelsea James, Henderson Liverpool i Kante Chelsea.
Defensive Rock Pinnock z Brentford. Zapominam nazwy tego Beniaminka. Henderson, Gamebreaker Liverpool. I na bazówkach Van Dijk, Liverpool, Brighton, McAllister, Line Up Brentford i Van de Beek z Manchester United, a więc prowadzenie dwa jeden dla United. Pukki, karta Elite z Norwich, Kouyaté, Southampton, karta Hero, Thiago Alcantara Liverpool, Leicester Perez, Wolverhampton Saiss i Pinnock Brentford. Lloris, top keeper z Tottenhamu, Ice, nie, przepraszam, Hero, bo one są podobne. Hero Trossard z Brighton i na bazówkach Castagne, Leicester, Thiago Silva Chelsea, Leeds Calvin Phillips i Lanzini West Ham. Została nam ostatnia saszetka. Czy jeszcze coś tutaj się zmieni? Mi Elite z Burnley, logo Leicester i na bazówkach McGinn Aston Villa, Mitchell Southampton, Greenwood Manchester United, a więc przypieczętowanie zwycięstwa trzy jeden i line up z Norwich. A więc moi kochani, wygrywa Manchester United w pojedynku z Manchesterem City trzy jeden. Mam nadzieję, że odcinek się podobał. Jeśli tak, to łapki w górę. Ja się z Wami żegnam. Dzięki za oglądanie. Pozdrawiam. Trzymajcie się i cześć.